Gdy wykonujecie sparring, czy też walczycie w walce, no to często jest tak, że po kopnięciu wykonujecie jeszcze dodatkowo cios ręką. No i warto, żeby wasze ciało jakby było w stanie efektywnie przekazywać tą energię skumulowaną w kończynach dolnych na kończyny górne i na odwrót, tak? I to jest takie bardzo fajne ćwiczenie, które uczy nas szybkiego przekazywania energii i generowania dynamiki właśnie kończynami dolnymi i górnymi. I będą to skoki na boksa. Po skoku na boksa wykonujemy rzut piłką o ścianę. Tak? Generalnie możecie tak naprawdę robić wszystkie tego typu ruchy, czyli nie musi to być do końca mm, cios prosty, to co ja tutaj wam pokazuję, może to, to być przykładowo cios sierpowy, czy też hak, to, że tak powiem, zależy tylko od waszej fantazji. Jednak tak jakby idea zostaje cały czas taka sama, czyli wykonujemy wskok na boksa, po czym wykonujemy dynamiczny rzut piłką o ścianę.